Nowe klipy z trzeciego sezonu i nowe zdjęcie, oficjalny powrót Pixal. Dokładnie tak, moi drodzy, ona w końcu powróciła i wygląda całkiem nieźle w nowym wdzianku. Pierwszy klip przedstawia nam trening Lloyda Rasa z Arinem, a właściwie to Rasa trenującego Arina, który co ciekawe w plecaku trzyma maskotkę Lloyda, czyli chyba jednak troszkę za tymi ninjasami mimo wszystko tęskni. Ras mówi mu, żeby zaczynał, na co czeka, chodzi oczywiście o trening Spinjitzu, co też Arin robi, rozwalając tam skały za pomocą właśnie swojego Spinjitzu z efektem strzaskobrotu, po czym Ras mówi mu, żeby wykonał efekt Spinjitzu na jednej ze skał, którą rzuci. Arin to robi, ale niestety zawodzi tygrysa, który mu to wypomina. I w sumie na tym klip się kończy, bo ma zaledwie 30 sekund. Drugi jest jednak znacznie ciekawszy, bo mamy Pixal rozmawiającą z Zane'em, ale Pixal w nowym wdzianku, które wygląda dosyć ładnie, a jednocześnie troszkę dziwnie. Sam nie wiem, jak to powiedzieć, jak to dobrze określić, a do tego Zane'a również w tym nowym jego ciele, które wygląda troszkę goofy mimo wszystko. W sensie jest całkiem spoko, ładniejsze na pewno niż w zestawie, ale i tak moim zdaniem, <laughs> no troszkę goofy jest. W każdym razie Pixal pyta się Zane'a, czy połączenie stworzyło nowe klasztory w każdej krainie, na co Zane odpowiada, że to jego teoria, ale wydarzyło się zbyt wiele rzeczy, których oni, czyli ninja, nie rozumieją. Pixal odpowiada, że pomysł, że teraz można podróżować do każdej z krain, do których wcześniej nie było to dane, jest niezwykle ekscytujący i pyta się Zane'a, dlaczego ich jeszcze nie zbadał. Na co ten jej mówi, że lubi uczyć się nowych rzeczy, lubi badać nowe rzeczy, ale z nią, a jej tu nie było. I Pixal mu mówi, że teraz jest. Również taki krótki 30-sekundowy klip, ale w końcu mamy przedstawioną Pixal, jak się prezentuje i prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Mamy też jeszcze jedno zdjęcie nowe, które wyciekło, gdzie mamy Nię, Kaja, Lloyda i ponownie Pixal, tylko tutaj widać jej nieco mniej. W każdym razie to zapewne z bitwy już z Dragonianami i z zakazaną piątką. Dajcie znać, co o tym sądzicie, ja dziękuję pięknie. Hej!